Już jesteście. Kira, no i jak się czujesz? No dobrze. Przecież nic się nie stało. Jak to nic się nie stało? Ona walnęła ci w głowę. No tak, w sumie racja, ale pielęgniarka powiedziała, że to nic takiego. O matko, o matko, o matko. Suń się, au. A kogo to niby obchodzi? Przecież Zak i ja wciąż jesteśmy razem, prawda, skarbie? Słuchaj, po pierwsze odwal się, po drugie odwal się, po drugie zerwałam z tobą dawno temu. No, ale Zak, my się całowaliśmy dzisiaj. Wiesz, jak się całowaliśmy? Także ty, głupia, do mnie podbiegłaś, ale no i zaczęłaś mnie jakoś podskakiwać głupio i mnie całować. Ale najpierw oczywiście ją popchnęłaś. O, Zak, bo chciałam ratować naszą miłość. Słuchaj, mówiłem ci już, po pierwsze odwal się, po drugie odwal się, po trzecie zerwałem z tobą dawno. A teraz żegnam. Nic ci nie jest? Nie. Au. Co jest? Nic. Łapa mnie boli po prostu. I spadaj, śmieciu. I dobrze jej tak. W sumie racja. Ding, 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 ding. O, chodźcie, czas na lekcję. Dobrze, dzisiaj ogólnie porozmawiamy sobie o władcach, królach i królowych Polski. Może na początku coś o Władysławie Jagiełło. Kto wie coś na temat Władysława Jagiełło, niech przyjdzie do tablicy. Nikt? No dobrze, to może ja zawołam kogoś do tablicy. Może... Niech to będzie... Może... Mija? Już idę.
No więc co mam na temat niego powiedzieć? Może powiedz, kiedy się urodził, kiedy zmarł i z kim się ożenił, a także kiedy przyjął chrzest. To chcemy o nim wiedzieć. No więc... Dobrze, już idę. Wiem, o co chodzi? O to, że powiedz nam proszę teraz, o czym przed chwilą powiedziała nam Mija. No więc mówiła nam o Władysławie Jagiełło. Urodził się w 1300, nie, 1008, 1000, nie wiesz to, prawda? Nie. No cóż, i tak nie miałam czego się po tobie spodziewać. Usiądź na miejsce, a tą sprawę omówimy jutro. A teraz otwórzcie zeszyty i przepiszcie to, co zaraz wam powiem. Za chwilę, za 10 minut jest dzwonek, więc myślę, że zdążycie. A ty usiądź już na miejscu.